Siemaneczko, to ja BloodGame i witajcie w już piątym odcinku z gry Dying Light. Dostaniecie jeszcze ode mnie taki bonusik na czwartek, więc ten odcinek nie będzie zbytnio długo trwał, bo myślę, że około 30 minut go nagram i będzie dobrze. Nagrywam tak jak poprzednio mówiłem, nagrywam, żebyście mieli przed świętami co u mnie miał, co by się, znaczy co ja gadam. Nagrywam dla was, żebyście mieli co oglądać u mnie na kanale przed świętami, więc robię taką niedługą serię z Dying Lighta. I potem na razie będzie odpoczynek, może z dwa jeszcze wlecą po świętach odcinki, z cztery może i to na razie będzie na tyle. A że ta gra mnie podjarała i chcę dla was nagrywać, bo już miałem dla was tą grę nagrywać z miesiąc temu, 2 miesiące temu, tak w październiku czy we wrześniu chciałem, nie pamiętam dokładnie. To była dupa i ta 2 miesiące temu, bo we wrześniu skończyłem tego The Devil, coś tam i chciałem dla was nagrywać Dying Lighta, ale no, teraz mogę dla was nagrywać, więc no. Tylko za długo nie będę też grał, bo trochę komputer się zgrzewa i no, dostaję po swojej dupie, <laughs> więc no. Ja też jeszcze trochę będę musiał iść spać, to jest 2:51. Też będę musiał się położyć spać, bo no... Jutro rano muszę wstać i ułatwić sprawy, a potem no za sprzątanie się biorę, bo już od niedzieli ja mam sprzątać, pierw z narzeczoną miałem sprzątać, ale no nikomu się nie chciało i tak bywa. No to więc to na razie będzie ostatni odcinek. Myślę, że w sobotę po południu też wleci z 2 odcinki, w niedzielę z 2. Może nawet więcej niż 2 wlecą. Zobaczymy, jak to będzie w weekend. Na razie macie za piątek odcinki, bo w piątek raczej nie wlecą, więc takie 2 dni odpoczynku będę mieć. Ale w weekend coś nagram, więc no. Życzę wam miłego oglądania i pamiętajcie, dajcie subika i lajka. I to by było na tyle. No, jedziemy dalej. Dobra, skończyliśmy tu. Musimy jechać tam. O kurwa, jakieś kłolce. Iś. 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 Co zobacz? O, działa ten wyskok. Hehehe. Kurczę, daleko do tego gościa się idzie.
Jakieś grzybki, nie wiem, co z tymi grzybkami będę mógł robić. Coś tu jeszcze jest? O, wytrych.
Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem. Łatwo dostać kulkę.
Życz mi powodzenia, mały.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
To, no ja, jasne.
Nie strzelaj!
Ręce do góry! Czego tu szukasz, matkojebco?
Przyszedłem spotkać się z Raisem. Wysłał mnie Brecken.
Brecken? Ten dupek z wieży? Dobra, czego on kurna chce?
Przyszedłem dobić targu.
Jakiego targu?
Takiego, jakiego dobija się z Raisem, a nie z jego przydupasami.
Dobra, przepuśćcie go. To może być nawet zabawne.
Ty, no. Dobra, cutscenka.
Jak długo się przyjaźnimy, Osman? Przyjaźnimy się od bardzo dawna. Dlatego też tak mnie zaskoczyło, że chciałeś okraść mnie!
Czy ja cię już gdzieś nie widziałem?
Dam ci teraz wybór. Bardzo prosty. Prawa ręka czy lewa? Lewa! To była moja lewa czy twoja lewa? Widać, że przychodzisz z wieży. Czego chcesz?
Chcę dobić targu.
Targu. Za antyzynę pewnie. Przycisnęło was. A co oferujesz w zamian? Hm? Twoje usługi? Twoją lojalność? Potrzebne mi jest i to, i to.
Gadaj z Karimem. To jeden z naszych. Zrób to, co ci powie, a Rais zastanowi się, czy dać wam trochę antyzyny. Rozumiesz?
Chyba nie mam wyboru.
Domyślny.
Haha.
To był ten gościu.
Rozmawiałem z Raisem. Jade ma rację, to psychopata. To właśnie on wystawił do wiatru GRE. A teraz muszę robić, co mi każe. Nie tylko dlatego, że mam taką misję, ale też dlatego, że ma ogromne zapasy antyzyny. Pieprzony wirus.
No, pieprzony, pieprzony. Oj, przepraszam widzowie.
Gówno, zwierzę.
Jesteś wreszcie. Rais mówił, że przyjdziesz. Jestem Karim.
Crane.
Amerykanin. Mam wujka w Stanach, w Teksasie. Jesteś z Teksasu? Jesteś kowbojem?
Jestem z Chicago.
Dobrze, panie Capone. Będziemy w stałym kontakcie radiowym. W ten sposób będę mieć pewność, że idziesz tam, gdzie powinieneś.
Czyli gdzie dokładnie?
Wleziesz dla mnie na wieże antenowe i powłączasz modulatory krótkofalowe. Większość moich ludzi jest zbyt wolna, gruba lub nawalona, by wspiąć się na wieżę i nie skręcić sobie karku.
Jak to zrobię, dostanę antyzynę?
To umowa między tobą a Raisem. Ja się nie będę wypowiadać w jego imieniu. Po prostu nie spieprz tego. On źle znosi rozczarowania.
No. Spoko. Co ciebie można kupić, gościu? Gówno nic.
Moglibyśmy się
O rany.
Spotkałem osobnika imieniem Karim. Jest chyba kimś na kształt majordomusa Raisa, a przynajmniej przydupasem numer 1. Karim polecił mi naprawić dla Raisa kilka anten.
Pewnie ta.
Nie ma to jak być chłopcem na posyłki.
Jolo. A, sram. Druga 58. Co ja mam z tymi latarkami? Wow, to było przykozak. Ja mam kurwa wleźć. Serio? Tu? Tak blisko? Taka misja? To dziecko by taką misję nawet zrobiło. Halo, dzień dobry.
Crane.
Raportuj.
Spotkałem Raisa. Nie ma wątpliwości, że to Sulejman. To psychopata. Z bezwzględnego polityka zmienił się w pieprzonego watażkę.
Czy wie, że pracujesz dla nas?
Nie, wziął mnie za kolejnego gościa z wieży. Właśnie odwalam za niego brudną robotę, za którą ma mi dać antyzynę.
Zrozumiano. Dalej wykonuj jego polecenia. Pamiętaj, potrzebujemy tego pliku.
Super. Bez odbioru.
<laughs> Dostał buta na łeb i chuj.
Hej, Capone, jesteś gotowy?
Co dokładnie mam zrobić?
Komunikacja radiowa nie działa najlepiej w strefie kwarantanny. Te modulatory wzmocnią sygnał, pozwalając Raisowi kontaktować się z posterunkami w odległych częściach miasta.
Nie tylko Rais na tym skorzysta.
Być może, ale cesarz musi kontrolować swoje imperium.
Trzymaj te gnijące łapska stara! Kurde! Niewiele brakowało, przyjacielu.
Nie wiem, co od niego Dobra, walić to. Gościu. Dobra, zrobione. No.
Karim, jestem przy pierwszej antenie.
Jeśli antena nie ma zasilania, musisz je włączyć. W małym budynku u podstawy nadajnika znajdziesz włącznik.
O, jasne. Bla. Jak mam ich tu wszystkich wyeliminować?
O, bigo. Nie, dobrze, mordy. No kurwa. O nie. Jak ja mam tam niby kurwa wejść? O nie. Niedobrze, nie. O, tu jeszcze więcej zombików. No, no dlaczego ty nie możesz wskoczyć tam, no? Głupie. Włączył główne zasilanie anteny. Co to było? Nie mam żadnej umiejętności, ekwipunek. Co ja mogę z tego zrobić? Hydro...
Wow. Headshot. Ale mu rozwalam jak chcę. Ała. Dobra, ciągnąłem ich trochę.
O, co do diabła!
Ej, czemu się drzesz?
Wrzeszczę, bo jakiś zarażony popapraniec z flakami zwisającymi z gardła właśnie się na mnie zżygał.
To cię tłumaczy.
Dobra, włączone.
Dobrze, a teraz zasuwaj na górę.
Fiu. O kurwa, ta gra.
Dostałem jakiś achievement, tylko nie wiem za co. O, fajnie, że mam jakieś. Nie wiem, dlaczego mi się bakterie... O, ale miałem farta. Dużego farta. O. Jestem Spiderman. Headshot. Kurczę.
Szlag by to. Karim! Ktoś zdążył to rozebrać na części. Nie ma tu czego włączać.
Cholera, tego się obawiałem. Dobrze, przejdź do następnej wieży. Jest niedaleko stąd.
No jasne.
Jedź po linie i kieruj się na wschód. Zobaczysz ją.
Wow, jak w Dying Lightie The Beast. No jasne, 470 kilosów.
Najpierw rozwaliłeś dwóch, a
Dobra, z nimi to mi się nie chce nawalać. 3:10, ja pierdzielę, dzisiaj to ja. Wziąłem się za te odcinki, że ojoj. Ja się muszę napić z wrażenia. Dziam, dziam śpi. Dziam, dziam, no moja rzecz, ona ma taką ksywę. Ech. Jakie? Serio. Dobra, to będzie lepsze. Dobra, skończymy tą misję i...
Karim, co jeśli drugi przekaźnik będzie zepsuty?
Pomyśl raczej, co zrobisz, jeśli zawiedziesz Raisa. Prawidłowa odpowiedź brzmi: zginiesz paskudną śmiercią.
O nie. Ty głupi zombie ćwelu. Aha. No tak, jak ja tam mam skoczyć w ogóle? Grzybki se wezmę. Nie wiem, do czego te grzybki będą mi potrzebne, ale sobie wezmę. Tata już wstał, więc no fucking shit. Nie fajnie. Będzie telewizor przeszkadzał. O, mnie już oczy bolą. A, jest ta wieża.
Dziam, dziam wstał. Sorry, ale zamknę drzwi. Dziam, dziam wstał, kobieta wstała, widzowie. Głodna już. 9%. O, jeszcze tam trzeba wchodzić. Po górach skalistych.
Karim, jestem przy drugiej antenie. Płot jest pod prądem. Chyba ktoś jest w środku.
To pewnie Aleksiej. I pewnie też jego syn Christof. Jak dla mnie są dość męczący. Nie pozwól, by cię zatrzymali. Musisz dostać się do środka i włączyć ten nadajnik.
Ciekawe kurwa jak. Smacznego. Co do... Chwila przerwy. Ja pierdzielę. Naprawdę nie ma co robić.
Powściągliwy ustrój wnętrza. Kwiatami
Naprawdę nie lubię nagrywać w nocy odcinki, jak się ktoś kręci. Dobra. A dobra, wiem jak tam będzie trzeba wejść.
Czego kurwa chcesz?
Muszę się wspiąć na wieżę.
A na jakiego wała chcesz to robić?
Rais mi to zlecił.
Rais? Nie wyglądasz na kogoś od niego.
Jak sobie chcesz. Dam znać Raisowi, że nie chciałeś mnie przepuścić.
Co? Kuźwa, nie, nic z tych rzeczy. Chcesz na górę? Ej, idź, idź.
Ja już dłużej nie mogę.
Weź, że japę zamknij.
W dupie mam, że ktoś słyszy.
Christof, co się z tobą dzieje? Chcemy zostać wśród żywych.
Tato, to są mordercy.
Tak, to mordercy. No,
Jak ja mam tam wejść?
Jesteśmy przez to bezpieczni.
Eee.
Używać łba, bo osobniku pozabija.
Tak tu zamknięte jest. Dobra, widzowie, skończymy to już w następnym odcinku, bo już mój łeb nie myśli. A ja już jestem zmęczony. Więc będę powoli kończył. W sobotę i w niedzielę nagram dla was pozostałe z dwa, z trzy odcinki. No teraz się cieszę prawie 4 odcinkami w tygodniu, więc pamiętajcie. Dajcie łapkę w górę, napiszcie smacznego mojej narzeczonej w komentarzu, bo ja właśnie wstała trochę za wcześnie, ale okej. I to by było na tyle. Pamiętajcie, co sobota, niedziela będą pojawiały się jak na razie filmiki, no i piątek oczywiście. Potem nie wiem. Nie no, potem też. Jak zwykle 14:15. Czasem wcześniej, trochę czasem będą odcinki tak jak zwykle od 14 do 15. Więc ja będę kończył. Życzę wam miłego dnia. Jak to oglądacie, to miłego dnia. Jak to oglądacie wieczorem, to miłego wieczoru. Pamiętajcie jeszcze, dajcie łapkę, dajcie subika, bo ja się dla was staram, żeby były filmiki. I no, widzimy się już w innych odcinkach, więc pół do zobaczenia i cześć w następnych odcinkach. Żegna was BloodGame i na razie.